Piąty weekend z historią na trakcie królewsko-cesarskim obfitował w wyjątkowe wydarzenia. Wystawa plenerowa dała początek fascynującej podróży przez sto lat burzliwej historii dzielnicy zamkowej. Nie lada gratką okazała się przejażdżka zabytkowym autobusem. Zwiedzanie zwykle niedostępnych wnętrz wspaniałych gmachów dzielnicy zamkowej przyciągnęło pasjonatów historii. By bliżej poznać barwne biografie niegdyś żyjących i działających tu osób, w niecodzienną podróż po zakamarkach obiektów można było udać się wraz z przewodnikami, a podróż ta stała się ekscytującą przygodą. Ulotki i foldery czekały na chętnych w namiocie traktu królewsko-cesarskiego. Nie zapomniano też o najmłodszych. Efektem twórczej zabawy w architektów była wybudowana przez dzieci miniatura dzielnicy zamkowej, w której zamieszkali kukiełkowi mieszkańcy. Poważnym wyzwaniem okazała się gra miejska. Działanie wehikułu czasu i trafne rozwiązania skomplikowanych zagadek decydowały o biegu historii. Podczas spaceru ulicami Poznania można było natknąć się na czarujące postaci w wytwornych strojach z epoki. Niesamowite opowieści i ciekawostki historyczne związane z traktem królewsko-cesarskim fascynowały dorosłych. Uwagę dzieci pochłonęły sekretne szyfry, ukryte znaki i niezwykłe łamigłówki. Dla młodych odkrywców historii otworem stanął też magiczny świat teatru. Pełne humoru przedstawienie opowiadające dzieje Poznania i urokliwy teatr cieni przeniosły dzieci w świat wyobraźni. Chwilę wytchnienia pośród licznych atrakcji piątego weekendu przyniósł koncert w Zamkowym Parku. Uczestników urzekł też Speaking Concert. Najmłodsza publiczność mogła wraz z aktorami zaczarować rzeczywistość. Mocnym akcentem wieńczącym odkrywanie dzielnicy zamkowej było multimedialne przedstawienie plenerowe z zapierającymi dech w piersiach efektami wizualnymi. Co przyniesie kolejny weekend z historią? Dowiemy się już za rok.